<laughs> Co ty chciałeś uczynić?
Kurczak! <laughs> Chciałem cię rzucić jajem, ale kurczak cię wyczuł. Nazwę go...
No widzisz, Wikser.
Blisko byłeś.
<laughs> Kurczę.
<laughs> Już go nie ma, jak coś. Kurczak został zakopany.
Szkoda.
Bo zginie, nie przeżyje. To jest jak...
Mojego kurczaka pobiłeś.
Widzisz, my gramy, gadamy o wszystkim. Ja pewno większość tego wstawię. No bo co, to jest normalny odcinek, normalnie gadamy. Ale klacz! Jeszcze jedna mączka mi została. Jeszcze jedna mączka mi została.
O, dużo nasion mamy z tego. Dobra, ja zrobię z 32, ile się da zrobić, tyle zrobię.
Ja chyba idę po te krowy. Przydadzą się krowy.
Dobra, dobra.
Ale w ogóle ten... Znaczy, pokażę tylko na nagraniu to, co zbudowałem. O, w ogóle... To się stało. Ale mamy enchanting table przynajmniej. Dobra, to idę na wyprawę następną.
<laughs> Dobra.
Creeper tu przyszedł. Dobra, zabiłem. ProGamer zabił jak coś. Nie ma problemu.
Git.
Nie ma problemu żadnego. Dobra, to wracam z diamentami. Jak coś.
Serio?
Znaczy nie, wrócę z diamentami.
<laughs> No.
Jeszcze nie wracam. Łódki wziąłem. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. A nie, jednak mam łódkę, ty.
No dobra.
Jednak mam łódkę. O, jestem w ogóle znowu w tym lesie takim.
Jakim?
No tym takim z tym drewnem białym. Jaka trzcina wysoka, kurwa.
A kurczę, pillagerowie mi się zrespili przy farmie.
<laughs> Mam wrócić? Możemy zrobić.
Jak chcesz, możemy zrobić. Ale jak chcesz, nie?
Dobra, to ja wracam już do bazy. Jak pillagerzy. To możemy ich zrobić. Tylko jeszcze muszę zabić, poczekaj. <laughs> Nie mam naprawdę... Dobra, idę się utopić po prostu. Ja Żebym wskoczył do bajorka. Nie pytaj. Nie zadaję pytań.
<laughs> Okej. Chodź, chodź, bo się zaraz mogą spawnować.
Gdzie oni są?
No do mnie chodź po prostu.
Czyli muszę odłożyć to... Nie. To.
No tu jest ten. No.
Jest potka, jest potka, jest potka, jest potka.
<laughs> Okej, okej. To git.
To zrobimy rajdę jeszcze.
Ale no dobra, w sumie.
Chodź, zrobimy.
<laughs>
Content, content. <laughs>
No, czy damy radę, czy damy radę? O to jest pytanie. O. <laughs> <laughs> Co tu się stało?
Ryba.
O kurczę, ale ja w złym miejscu to <laughs> postawiłem.
Na Wigilię. Na Wigilię będzie, no.
Jak to w złym miejscu?
No nie, bo krzywo tutaj musi być.
Ty. No.
O.
Znowu. No, dzięki za pochodnie. Dobra, chodź. Idziemy zrobić rajda.
Dom ładny, ja takich nie umiem budować.
<laughs>
Takich. <laughs> Znaczy nie, no <laughs> nigdy nie. Ja zawsze takie bardziej klocowate rzeczy buduję. Git.
Będzie trzeba zrobić jeszcze expiarkę na pewno. Mobów.
U. Ale tak, no dobra.
Ale to później, jeszcze nie teraz. Bo jak zrobimy ten enchanting table.
Dobra, krowy. O, kusza.
Potrzebujemy dużo skóry. Bardzo dużo. O, sorry, myślałem, że jest krową.
<laughs> Kurczę.
<laughs> Chodź, idziemy do tego, do wioski.
Ja nie mogę.
Idziemy do tego twojego osła, chodź. To jest on? To jest twój osioł?
Nie wiem. Możliwe.
Chyba to jest on.
<laughs>
Wiesz co, skórę tej romenki.
O.
Ale skórę dał przynajmniej.
Skóra jest, przyda się.
Osioł się przyda, dzięki osioł. No to co?
No. Oj, oj.
Raid? Ale co, już jest raid? Czy co?
No nie ma jeszcze właśnie.
No. No, a powinien być, bo... Ej, dobra, to jest inna wioska chyba, wiesz?
Ech.
To jest inna wioska.
Co inna wioska.
To jest inna wioska. To nie jest ta sama. To nie jest ta nasza.
No jak? No jak to nie? <laughs> To jest to samo.
No nie.
To jest to samo.
Nie, to jest inna.
O, rajd się zaczął. Nie, no to jest to samo, ale...
No to czemu są domy niezlutowane nawet?
<laughs>
Ja... Ale zebranie tutaj. Masz prodowaną kuszę? Masz kuszę? Dobrze, dobrze.
Mam, ale wolę mieczem chyba.
Dobra, gdzie oni są teraz? Tylko. Tam biegają. Tu są, tu są, tu są.
Dobra, dobra. Dobra, ja może w sumie trochę zakuszuję.
Dobra, ej, oni zadają dużo. Uważaj.
Dobra. O, creeper.
<laughs> Gdzie dalej?
O kurczę.
Gdzie...
O.
Jeszcze jest jeden gdzieś. Tu jest. Bije go, bije. Czemu on się na niego
<laughs> Ja nie mogę. Biedny golem.
On się patrzył na niego po prostu. Dobra, jednak to jest nasza wioska. Jedna jest.
No.
Tu są. Tak daleko?
O kurczę.
Czy ja ciebie nie trafiłem?
To już ten. <laughs> Nie wiem. Możliwe.
Zobaczę na nagraniu.
<laughs>
Dobra, jeszcze te będą, te duże, te wielkie. Byki takie.
No i <laughs> ja już chleb mi się kończy.
Ale jaka w ogóle atmosfera, deszcz pada.
O.
A są dwa golemy w tej wiosce.
Ech, no, bo to jest duża wioska.
Duże. No to jest taka ładna już, taka. Ja bym tu miasto zrobił.
No, to już jest taka już blisko miasta, już za niedługo miasto by tu się zrobiło.
Zobaczcie, co się kurwa stało. Straciłem chleb. Dodałem do kompostownika chleb i straciłem. A są ci duzi jeszcze. Piorun walnął idealnie.
Mm.
Atmosfera wojenna.
Kurczę, jaka atmosfera.
Atmosfera wojenna.
No.
On siodło w ogóle daje.
Dobra. A kurczę, jeszcze będzie jedna fala, czy
Ja nie mam żarcia, ja już nie mam głodu w ogóle.
Ja nie mogę.
A tu jest jeszcze siano w ogóle. Ty, przy tej wioski ledwo zebraliśmy z tej wioski wszystko. Kupa siana tu jest. Zbieraj siano.
No, zbieramy, zbieramy siano.
Fight. Czemu są wiedźmy?
Wiedźma, a no bo wiedźmy też są, wiesz, w rajdzie.
Od kiedy?
Są, są.
A rzeczywiście, zapomniałem o nich.
Dobra.
Jeszcze dwóch, ale gdzie? W tej Częstochowie chyba, co wcześniej nie mówiłem.
Ach, one się często się chowają.
Cip, cip, by wyłazić. Taś, taś. No gdzie oni są? <laughs>
Ech, nie wiem. O, jeden został, jeden został.
No bo oni giną w jakiś sposób, ale nie wiem, jak to się dzieje.
O.
Siłą wyższą. Okej. No ale jak nie znajdziemy, to nie skończymy rajdu.
No właśnie, to jest problem. No kurczę, no właśnie, nie wiem.
No ten jeden jakiś debil się zaklinuje, kurwa, jakiś i chuj można zrobić.
2 hours later.
Tu jest, tu jest, tu jest!
Gdzie może...
W tej dziurze, w tej dziurze.
Jezus. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, chodź do mnie. Na kompasie.
Idę.
On jest w tej dziurze, on jest w tej dziurze.
<laughs> Pokaż mi go. Gdzie on jest?
Tutaj. Widzisz?
No co za debil.
<laughs> Ej.
Co za debil.
Dobra.
Jest! Nie, nie żartujesz sobie.
Jeszcze jedna fala? Ja nie mogę.
Na byku jeździ jeden.
Dobra, już tam idę, już tam.
Na byku jedzie.
Ojoj, <laughs> miecz mi się skończył.
O kurwa, uważaj. Uciekaj. <laughs>
O, byk, byk.
No żartujesz sobie chyba, że mnie goni.
No, golem musi się pobić. Musi się golem z nim pobić.
No chciałbym, ale on biegnie na mnie.
A,
No, golema uderzyłem. No i...
kurczę, kurczę! A,
Ty tam żyjesz jeszcze.
o, ja ledwo, ledwo.
Jakie emocje.
Byk tutaj mnie goni, byk mnie goni. Byk mnie goni <laughs> z obrońcą.
<laughs> To muszę dostać jeszcze. Ale mnie...
A, nie, zaraz zginę. Nie mam żarcia.
<laughs> Czekaj. Nie gin jeszcze nie gin.
A, kurczę. Kurczę, gonią mnie, gonią mnie. Gonią mnie, gonią mnie.
Idę do ciebie, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
Byk mnie, <laughs> byk mnie.
Widzę tego byka, widzę cię tam, <laughs> widzę cię tam.
I ja nie mogę. O, golem pomógł, dobra.
Mnie golem zabił, także...
<laughs> Jak golem, co?
Bo ja uderzyłem golema, <laughs> przypadek.
Ty. Aha, dobra.
Patrz.
Dzięki, dzięki za chleb, dzięki za chleb. O, teraz to można. Teraz można. Git.
Ten tu jest i tamten jeszcze ten byk. Czy jeszcze są chyba jeden ten?
No, byk będzie ciężko z bykiem.
Nie.
Z bykiem.
Mam półtora serduszka.
Kurczę, kurczę. A to jest przywoływacz. Ej, to nie dam rady z nim. <laughs> Z nim nie zabił, kurczę.
Ja zabiłem go.
Dobra. Coś mnie tam wrzucił, ja nie mogę.
<laughs> Jest.
Ja.
Ale w ogóle zginąłem z efektem, ale chodź.
No.
Połóż się. Spać. Nie możesz.
No, nie można.
Ale przynajmniej mam totem. No podnieś totem.
Git.
Porzuciłeś znowu dziecko? Bierz dziecko.
<laughs> No.
<laughs> Bobasa bierz.
Daj to temat.